Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Po raz kolejny witam wszystkich w Radomiu na targu gołębi. Ciekawy jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Po raz pierwszy tu widzę w Radomiu krzyżaki siwe. Ile parka tych krzyżaków siwych?
50 zł.
50 zł parka. I czerwone mamy też krzyżaczki, parka 40 zł.
40 zł.
Ale siwe są ciekawe. A ten tutaj to jest jakiś, ten szyjka biała tutaj to też jest krzyżak? Nie, to jest inny.
Roller.
O, tu mamy po raz pierwszy, a tu masz parę czy para?
Para jest.
O, mamy tutaj parę rollerów tutaj. Ten siwy właśnie łepek biały i taki jak krzyżak tutaj. I taki roller para ile?
40 zł.
40 zł para tych rollerów kosztuje. A ten to jest też, ten półpłowy też jest roller.
Tak. Tak, to jest samiczka od niego.
Samiczka. Samiczka ten płowo właśnie to jest roller. I tamten siwy też jest roller. Dobrze mówię, tak prawie że. 40 zł parka. I wyszwanczyki koroniate jaka cena? Te czarne?
20 zł sztuka.
Po 20 zł sztuka. I tu mamy koroniaty, kolega ma sporo koroniatych. Takie koroniaty to jest za sztukę mniej więcej ile?
Po 20 zł.
Po 20 zł za sztukę. Ale widać ptaszki są zdrowiutkie, czyściutkie, bielutkie. A karpiaczki takie tutaj?
Taka sama cena, po 20 zł.
Po 20 zł wszystko tutaj. Pasiaki są perłowe, widzę tak samo. Po 20 zł za sztukę. A kolega te jaśniaczki te krótkie to jest ta cena po 3 dyszki. Ale też z kolegą można negocjować. Białe widać są gołąbki. I ta druga klatka też po 3 dyszki.
Tak samo.
I to tak samo mamy po 3 dyszki gołąbki, tak samo tego samego właściciela.
Tych wantony już tam widziały.
W innych krajach nie mam tego. Proszę bardzo, te koroniate to są krakowskie siwe. A krakowskie te siwe ile parka? Dwie dychy parka, parka krakusów siwych taniocha, jak barszcz.
Zapraszamy do Radomia.
Tak jest, zapraszamy do Radomia. A te ciemne po ile? Po dyszku.
Wszystkie po dychu.
Po dyszku. <clears throat> A tutaj pańskie są tak samo, te czerwone to co? Nie, nie ma klienta tutaj od tych gołębi. <clears throat>
No właściciela.
Nie nagram ci na pewno, postaram się nie. Budapesztki po ile?
To nie moje.
Nie ma. Bo widzę, że już koroniaty tutaj Budapeszt jest taki koroniaty, żółty też, nie, nie twój.
Po 7 dyszek korniaty.
7 dyszek koroniaty, ale to jest koroniaty, łapciaty, 7 dyszek.
Łapciaty. Tak.
A te to są, te białe to są czepelki, tak?
Czepelki, no.
I takie czepelki, jaka cena tych czepelków?
2,5 dyszki, jak wszystkie po 15.
2,5 dyszki, a hurcie kolega mówi po 15 zł. <clears throat> Te jaśniaczki tutaj?
Różnie, do 5 dyszek.
Od do?
Do 5 dyszek.
Około 5 dyszek, ale można tutaj z kolegą negocjować cenę. A tu mamy takie... O, zobaczcie. Tu mamy fajne ptaszki, krótkie, bielutkie.
Po 3 dyszki wszystkie.
Po 3 dyszki za sztukę. Tylko hurtem.
608, 138, 843.
Okej. Imię?
Marek.
Marek. Tu mamy właśnie, Marek podał telefon, jakby co chciał ktoś krótkie, krótkie jaśniaczki są. <laughs> Dobrze, nie objęło. Perłóweczki tutaj, parka. Po 4 dyszki, jaśniaczki też? Po 4 dyszki. A miłe ptaszki. Parzyste? Młode. Takie jaśniaczki od do? Po 150 zł. Nie ma od do, tylko 150 zł, ale to z kolegą też można negocjować cenę, jeżeli wszystkie. Ale to wszystko białogony widzę. Na ciemnym jeden, tak? Dzięki. Zacząłem kręcić. Dzięki bardzo.
Samiec i samica, ten samiec, ta samica.
Dzięki, dobrego, miłego dnia. Klatka pusta. O, klatkę trzeba nagrać, że tutaj... <clears throat> Klatka pusta, czyli gołąbki poszły. Tylko się tak szybko wina zrobiło. Takowe. Te jaśniaczki po ile?
Po 3 dychy.
Po 3 dyczki. I to proszę bardzo.
Zakup.
Zakup. Klatka pusta, czyli też poszły gołąbki.
Tam stówę czy ile złapie, nie?
Te Budapeszki po ile? Po piątce Budapeszki. A karpiaczek fajny taki widzę, wilocik, to ile?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. A te łapcia, te Budapeszty?
Nóż to jest po niemiecki.
5 dych.
Ile?
5 dych za dwa.
50 zł za parkę tych Budapesztów.
Nóż po niemiecki to jest z II wojny światowej, przerobiłem go trochę.
Niemiecki, tak. Pamięta Hitlera i Stalina.
Tak.
Zobacz, ale kurwa, tyle noży i...
Gerla?
O, po dyszku to Budapeszty, bo to jest no. Fajne, te widymki to ile? Ten czerwony widymek ile?
No 15, kurwa.
15, a te winerki?
Te energii trzy dyszki obydwa.
3 dyszki obydwa parka. Dzięki.
Drewnianym gołębniku.
Nie sięgnie.
Zdjęcia, a nie kurwa gołębi.
Co?
Miód byś zrobił zdjęcie.
Zaraz się zrobię, nie ma problemu. Te koroniate widzę, to jaśny, to ile? Samczyk, ile taki samczyk? 3 dyszki. A ten wyszwanczyk siwy? To kolega ma miód. Mamy w Radomiu dzisiaj miód i taki miód słoiczek, ile ten duży? 50 zł, tak? Ale widzę, że różne tu są typy, i lipowy, i tam jakiś kwiatowy. Także zapraszamy po miód. A te indyczki? Halo kolego, po ile? Po ile? 180 zł sztuka, tak? Dzisiaj mamy też w Radomiu indyki. I miód, i indyki, zboże.
O, proszę pana, nareszcie.
Tu mamy fajne, krótkie jaśniaczki. I takie jaśniaczki od do, ile mniej więcej?
Proszę pana, od 2,5
Tak, 25? Nie.
250.
A, to taki ten kostkowy, tak, 250 to może być, tak.
Dopiero tak.
Ale te zwykłe, krótkie.
A te 40.
Po te 40 zł te krótkie, ten kostkowy 250 zł. Widać taki o. Proszę bardzo, tutaj teraz przeszedł na czołówkę.
Samca dopiero sprzedałem.
No, samczyk, 250 zł to jest na białym ogonie.
Samica, samca
Samica na białym ogonie. Natomiast te jaśniaczki krótkie, takie bielutkie, po 40 zł.
Tak. Tak jest.
Ale można z panem też, cena do worka nie idzie, nie? Przy większym zakupie negocjować można.
Tak jest, zgadza się.
No, okej, w porządku.
To jeszcze ci coś brakuje?
Dobrego dnia. I nie ma łapciatych winerków. My się tam pytali o łapciate winerki.
Ale młody gołębi, ale tam może było 600 gołębi, 500, pełne było.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, wie pan co, przepraszam, sorry. Te gładkie właśnie to po 2,5 dyszki, tak? A ta na białym ogonie, ten troszeczkę z główeczką, 3 dyszki. Można z panem to negocjować cenę. Te ciemne to po ile za sztuczkę?
Jak?
Te ciemne, te murzyny?
Za sztuczkę po 15 zł.
Po 15 zł, ale z panem można negocjować tutaj. <clears throat> A tutaj gołąbki od do, po ile?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki z panem też tu można, cena do worka nie idzie. Także, ale są białe gołąbki, widać, że zdrowe. Kaze zdrowia. Patrzy tylko. <laughs> A takie nyweczki para to jest ile taka koszt? Ile? 20 zł parka nywków, fajne. A te ciemne, te koroniate? Po dwie dyszki tu u pana są. A można też negocjować, chociaż nie ma bardzo z czego, bo widzę, że te nyweczki są fajne, bielutkie, czyściutkie bystrzaczki. Murzynki też te ciemne, tak samo. Zapraszamy tu do Radomia po takie gołąbki.
W ogóle te
Tu mamy krymeczki. Takie krymeczki za sztukę ile?
Po 5 dych się ceni.
Po 5 dych się ceni, ale z panem można negocjować.
Hiszpany chodzą.
To opale to ile, po ile za sztukę pana?
A różnie 70, 50 sztuka.
70 zł, 50 zł sztuka różnie. Cena jest różna, bo gołąbek też jest różny.
Różnie.
Tu mam ładne krymeczki żółte. Ile parka tych krymeczków?
A ceni się 60.
60 zł się ceni, ale proszę bardzo, jakie ładne kosmy, ładne łapcie. Bielutkie, naprawdę fajne. I tu białe widzę też oprawki, nie?
Strzeli co Polska Sudańczyk. Nie wiem, czy nie jak to na...
No. A te koroniate po ile za sztuczkę?
A to zależy po 25 zł.
Po 25 zł pan ceni, ale z panem można negocjować. Te widymki czerwone?
To jest po 20.
Po 20 zł. Te Budapeszki ile za sztukę?
Po dychu.
Po dyszku te Budapeszki.
Nagrywane to po 5 zł.
Po dyszku, ale jak ktoś będzie chciał, to może negocjować z kolegą cenę. Zawsze cena taki jest. A ten karpia, to jest żałobnik chyba ten karpiaty, tak? Ten gładki.
Karpiak.
Karpiak. Ile taki karpiaczek?
15.
A te Budapeszki, bo to są chyba te całe, jak się nazywają, te kończate, tak?
Końcate, tak.
Ile taka parka?
Parka 50.
50 zł, wiem, że te są droższe. A takie jaśniaczki, ten wylocik taki tutaj z przodu co ładnie tak stoi.
10 zł.
Ile?
10 zł.
10 zł. Takie można po 10 zł. Krótkie, jasne można też u nas kupić. Proszę bardzo, jak gołąbek myśli, żeby tylko go puścić. Te czarne wiedeńskie ile? Sorry, przepraszam.
80.
80 zł parka czy sztuka?
Parka, parka.
Parka 80 zł. Te perłowiaczki, perłowe, gładkie, po 30 zł.
Po 30.
A te koroniate?
Te korniate stówkę.
Stówkę. A Budapeszki po ile tutaj, kolego?
Po 15.
Po 15 zł Budapeszki.
Białe, ciemne i ciemne, nie? A to ma tylko jedno tego. A to nie ganiane, bo zera to nie
Tu mamy ganiane gołąbki, pasiaczek widzę taki na białym ogonie. To pasiaczek tyle kosztuje? Ten gładki?
Trzy dyszki to samiczka.
3 dyszki. A te jaśniaczki po ile?
Po dwie.
Po dwie dyszki. Po dwie dyszki tutaj można do pana widać ganiane gołąbki pędzone.
Proszę daj mi dwie dychy za to. No i dzisiaj nie przywiozłem na targu, bo ja zarobię na nim, nie?
A te perówki za sztukę ile? Po 40 zł. Ale cena u pana do worka nie idzie, także zapraszamy tutaj. Fajne gołąbki. Jaśniaczek to jest wylocik czy na... Czy wylocik?
Wylot.
Taki wylocik to ile?
150 zł.
150 zł, proszę zobaczyć.
Samica.
Samiczka, a ten bocianek?
Samica.
Też ile, jaki koszt?
120.
120 zł. Tak się spojrzy, ale fajny, kostkowy bocianek.
To siwe?
<laughs> O dzisiaj będzie.
Czyje to cudo?
A te... Nie wiem. Poszedł gdzieś.
Jak z tym Meksykiem na trzeźwo tego nie mogłem zdzierżyć.
Pana? Nie, nie ma, poszedł.
I zboże też mamy i prosa. Ile taka ćwiartka prosa? 2 złote. A te siwe to są, widzę, że z kartami, to nie ma.
Bezka.
Bez kart. I takie siwe tak od do mniej więcej po dyszku.
Podyszki.
A tutaj mamy chyba garbacze, tak?
Garłacz.
Garbacze to jest polski garbacz, czy to czeski, czy czeski garbacz?
Czeski.
Para takich garbaczy ile?
120.
120 zł.
Cześć Łukasz jeszcze, bo
Już, o już teraz, dobra już. Tak, a koroniate właśnie te winerki z łapciate, kosmate ile?
będziesz po stówce para.
Po stówce parka. Także tylko dzisiaj było tylko właśnie te trzy sztuki. Pan ma parka 100 zł, są ładne łapcie, są koroniate, widać, że są białe gołębie, nie są przywrócone, ogonki czyste, fajne, miłe gołąbki. Także zapraszamy do Radomia. Są koroniate, tylko dzisiaj akurat małe.
Nagraj.
Ile takie pawiki? Właśnie są czarne, widzę, te pawiki z czarnymi ogonkami.
Po trzy dyszki.
Po 3 dyszki parka, 3 sztuka. 3 dyszki sztuka. Czerwone 3 dyszki, i czarne 3 dyszki, a ten wiedeński?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, a te widymki czarne?
Po trzy dyszki.
Po 3 dyszki. Ładne te pawiki. I mamy tu tak samo, kolega ma, widzę, że tygrysek, tak?
Tak.
I taki tygrysek ile u ciebie?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. A ten to jest bok młody, nie?
Och, młody, takie jesienny.
Taki bok?
A to po dychu było
Po dyszku. Nagrywa się.
O, tego już nagraj, Andrzej. Widzę. No weź sobie
Tu mamy, to są czajki chyba, tak? To siwe, co to jest? Co to jest? Podobne takie?
To jest, nie jest czajka,
Co to jest to co to jest to siwe?
to jest sport, proszę pana.
Jak?
Sportowy gołąb.
Sportowy gołąb. <laughs> Ale to Budapeszt i co go zaraz?
Nie, pantosz to jest, tylko że taki wyszedł z przodu, no, z piersią.
Aha, pan też taki wyszedł coś tego, bo ten to jest deresz, widzę, ten z przodu, nie? Ten ładny dereszek.
Tak, to jest deresz, samiec, kurczę.
Samczyk, ładny samczyk. I taki dereszek ile? Ładny, taki widać, jak się prezentuje, nie?
5 dych się ceni za takie pieniądze i...
50 zł. Widać jaka postawa, nie? Po gołąbku widać.
A,
A te żółte tiplerki, jaka cena?
to 2,5 dyszki za parkę.
To parka, no bardzo tanie, fajne. Ja to lubię te żółte tiplery. A winerki?
Samiczyk. Winerki stówkę.
No fajne. Stówkę parka te winerki, ale widać też kostki, takie główki. Winerki ja lubię, ale nie mam winerków, kurczę. Miałem krymeczki żółte.
Krymeczki. 6 dych się ceni.
60 zł się ceni, ale też ładne kapcie, ładne łapcie.
Także
Dzisiaj, ale widzę klatka pusta, to czyli poszło.
to troszeczkę sprzedano.
Troszeczkę sprzedano, to czyli można, dzisiaj pogoda taka <laughs> zimowa sceneria, ale <laughs> to ważne, że nie na darmo.
Za darmo się nie jechało. Tak.
Jak pan ma na imię?
Paweł, ale mówią na mnie Zorro.
Zaraz zapomniałem. Andrzej pozdrawia Zorra tutaj, Pawła tutaj.
No.
Dobrze widzieć kolega Pawła, to widzę, że często przyjeżdża. Powiedz kolego sprzedawa jak najwięcej.
Tak.
Takie gołąbki się powinno sprzedawać. Tylko mówię, każdy towar musi mieć swojego kupca, mówię, no ale klateczka pusta, także tu Paweł sprzedał tutaj gołębie, są puste.
Oczywiście.
I tu jeszcze jest obcy siedzi, ja myślę, że do klatki tu wejdzie tutaj.
Wejdzie pod koniec, rozejrzy.
Wejdzie tylko. <laughs>
Nie będzie miał sobie wejdzie.
Zobacz pan, jakie piękne murzyny.
Ładnym. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za łapki w górę, za komentarze. Wszyscy wspólnie razem promujemy Radomski Targ Gołębi. Thanks for watching the videos. See you soon.